Naprotechnologia była tematem piątkowej konferencji w Urzędzie Marszałkowskim. Wzięli w niej udział specjaliści z Rzeszowa, Lublina i Warszawy. Spotkanie otworzył marszałek Władysław Ortyl, który powiedział, że samorząd województwa pracuje nad specjalnym programem dotyczącym naprotechnologii, a jednym z jego elementów ma być otwarcie poradni wykorzystującej tę metodę.
W tej chwili jesteśmy po uchwale zarządu, który przyjął program funkcjonowania działania tej naprotechnologii w naszym województwie podkarpackim. Wysłaliśmy to do opiniowania, do Agencji Technologii Medycznych. No i oczekujemy na tą opinię. Po jej uruchomieniu ogłosimy konkurs nabór na funkcjonowanie tej przychodni. Mamy przeznaczone na te środki i uważamy, że ta procedura zostanie zakończona przed 1 lipca. Od 1 lipca powinna poradnia, przychodnia w Podkarpaciu stosująca metodę naprotechnologii ruszyć.
Uruchomienie poradni zlikwidowałoby białą plamę w tej dziedzinie, która jest na Podkarpaciu. Byłoby to także wyjście w kierunku oczekiwań coraz większej liczby małżeństw, które w ten sposób chcą leczyć problem niepłodności, mówił na konferencji członek zarządu Tadeusz Pióro.
Mamy świadomość, że ilość nowonarodzonych, chociażby nawet i dzieci w naszym województwie podkarpackim jest relatywnie nie aż tak dobra, bo z jednej strony mamy stosunkowo największą długość życia na Podkarpaciu, jeżeli chodzi o Polskę, ale mamy świadomość, jak bardzo dużo młodych ludzi wyjeżdża i w tym momencie ta naprotechnologia, ona jest taką dziedziną medycyny, która w oparciu o cykl kobiecy, ona potrafi szereg rzeczy tak ustawić, że małżeństwa, które często są niepłodne i właściwie poddają się metodzie in vitro, są wyleczone i kobieta zachodzi w ciążę. Około 40-60% osób leczonych tą metodą okazuje się, że można potem urodzić dziecko.
Problem z niepłodnością ma coraz więcej osób. Szacuje się, że w Polsce dotyczy on około 20% małżeństw. Przyczyny tego stanu są różne.
Czasami są bardzo proste. Mnie samą zdumiewa, jak czasami prosto jest pomóc parze i czasami pacjenci po jednej wizycie, na której zlecimy lekarstwa, zachodzą w ciążę. Co więcej, często pacjenci zachodzą w ciążę po instruktażu, który dostają od instruktora, na którym uczą się obserwacji cyklu i potrafią rozpoznać dni płodne.
Bo w naprotechnologii najważniejsza jest współpraca z naturalnym cyklem kobiety, ale nie tylko. Obecny na konferencji dr Maciej Barczentewicz z Lubelskiej Przychodni Specjalistycznej Macierzyństwo i Życie tłumaczył, że w naprotechnologii, mówiąc najprościej, chodzi o dobrą medycynę i o to, żeby pacjentów dobrze zdiagnozować.
Wykorzystuje się po prostu wszystkie dostępne metody leczenia, diagnostyki, które dotyczą choroby.
I tym się to różni od metod wspomaganego rozrodu, które jakby pomijają w ogóle diagnostykę i leczenie, robią pewnego rodzaju obejście problemu, jakiś bypass, żeby dostarczyć potomstwo, dziecko dla małżeństwa, które jest małżeństwem bezdzietnym, natomiast nie jest to leczenie. I tutaj jest ta różnica w takim paradygmacie tego, co naprawdę robimy.
W spotkaniu wziął udział biskup rzeszowski Jan Wątroba, który powiedział, że cieszy się, iż samorząd województwa włącza się w propagowanie naprotechnologii, gdyż ta metoda jest zgodna z nauką Kościoła i wpisuje się w troskę o rodzinę.